Nie chcę. Nie chcę skórek.
Mirka złapał za spodnie, ciągnie i się upomina o jedzenie.
Ty agresor jest.
<laughs> A małe małpki się bawią, nie schodzą do nas.
A on jest bardziej głodny. Ale nie te, zobacz, skórki. Tamta nie chciała jeść skórek.
No widzisz, wybrzydzała.
No, pięknie.
Była najedzona widocznie.
Trzymaj, kolego. Tego nikt nie chce jeść, a ty taki grzeczny.
<laughs>
Pewnie, że ci dam. No, hop. Nie złapię, tak?
Nie wziął, dobra, super.
Ale spodnie możesz mi puścić, wiesz?
<laughs>
Nie musisz mnie tak trzymać. Ej, kolego. Kto jeszcze chce mu dać? Chociaż dobra, sam to ja będę karmił.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszej relacji z podróży przyczepą kempingową do Maroka. Za nami już pięćdziesiąt dni naszej wyprawy. Trzy tygodnie zajęło nam przedostanie się z Łeby do Gibraltaru. Po przeprawieniu się promem do Afryki mija już prawie miesiąc, odkąd przemierzamy ten kontynent przyczepą kempingową na dziko. Na dziko, czyli dla niewtajemniczonych, nie korzystając z kempingów. Zatrzymujemy się na mniej lub bardziej dzikich miejscówkach bezpłatnych w pobliżu najciekawszych miejsc w tym kraju. Przy wyborze miejsca postojowego posiłkujemy się głównie aplikacją Park for Night lub zwykłą nawigacją Google. W poprzednim odcinku zaprosiliśmy Was nad położony w najwyższych górach Afryki Północnej wodospad Ouzoud oraz zrelacjonowaliśmy wymagającą i pełną niespodzianek przeprawę naszym niezbyt terenowym zestawem przez marokańskie góry. W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się zdecydowanie bardziej na północ Maroka. Jakieś sto kilometrów przed Fezem znajduje się jedno z najbardziej wyjątkowych miejsc w tym kraju. Spędzimy dwie noce na górskim odludziu w otoczeniu kilkusetletnich cedrów atlaskich i w towarzystwie wolno żyjących w tym regionie makaków gibraltarskich. Razem przyjrzymy się z bliska słynnemu, liczącemu sobie prawie tysiąc lat cedrowi guru. Zaczynajmy! Cześć, witajcie dwunastego grudnia. Wczoraj po dwudziestej drugiej dojechaliśmy na nasz nowy parking. Znajdujemy się...
No hola, hola, prze, przepraszam, że wejdę słowo. To już była prawie dwudziesta czwarta.
Tak?
Tak, tak nam to mozolnie szła ta trasa.
No, to widzisz, musiałam przysnąć.
No ale...
<laughs>
<laughs> No.
Jesteśmy tak sto kilometrów na południe od miasta Fez. Znajduje się tutaj rezerwat lasów cedrowych. Właściwie jesteśmy już, można powiedzieć, w tym rezerwacie.
No tak na obrzeżach, nie?
Na obrzeżach, tak. Jeżeli chodzi o sam parking, to bardzo przyjemny, cichutki, wśród przyrody, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
E, tylko że co miało być tutaj?
No miały być znowuż małpki, miały być makaki gibraltarskie. Czekamy od rana, dzieci <laughs> czekają, wyglądamy tutaj przez okna. Na razie nie ma, ale jesteśmy dobrej myśli, może się pojawią.
Albo jak będziemy spacerować po lesie, gdzieś zauważymy, bo one po prostu żyją w tych lasach. Dużo zwierząt w tych lasach żyje, a te są takie najbardziej przyjazne i podchodzą do ludzi.
Tak. Jeszcze tylko powiem, że zamiast, zamiast małpek zaatakowali nas lokalni sprzedawcy <laughs> pamiątek, jak to zwykle bywa w takich miejscach. I trochę na nieszczęście jesteśmy tutaj dzisiaj sami, bo po prostu wszyscy do nas przyszli, do naszej przyczepy <laughs> zaczęli pukać. Jakoś się wykręciłem, że nie mamy kasy, to mnie oczywiście wysłali do miasta obok, do bankomatu, panie, monsieur, wróć, cash machine i tak dalej, nie?
A sprzedają wyroby właśnie z tego drzewa, rzeźbione jakieś wielbłądziki, no tak fajne rzeczy, nie?
Tak, z tego drewna cedrowego.
<laughs>
Nawet pan miał gitarę z, drze- z drewna cedrowego i, i, i nawet zagrał mi jakąś serenadę.
Tak.
Powiedział, że jest artystą, no ale wiecie co, tak szczerze mówiąc, po pierwsze nie mamy już kasy, ale okej. A po drugie, no troszeczkę takie mieszane uczucia, bo tak naprawdę jesteśmy w rezerwacie. Rezerwat jest utworzony po to, że te cedry są pod ścisłą ochroną, a tutaj no nagle multum pamiątek z tego drewna.
No ale na pewno jakieś stare muszą wycinać, nie? Na, na tak, jak tylko do tego rzeźbienia, to nie, no.
Dlatego mówię, mieszane uczucia. Nawet jakbyśmy mieli tej kasy w bród, nie wiem, czy byśmy się zdecydowali na taką pamiątkę.
<laughs> Tak. A teraz pójdziemy na spacer po tym rezerwacie i będziemy szukali naj, prawdopodobnie najstarszego drzewa w Maroku. Chociaż z tego, co mówiłeś, to prawdopodobnie to drzewo już nie żyje, po prostu jest suche, jest ten duży pień, ale już liści nie wydaje. No ale pójdziemy.
Jest, jest ten cedr, cedr atlaski, bo o tym mówimy drzewie. Jest w, suchy, wyschnięty i martwy od kilkunastu lat, ale wciąż jest sporą atrakcją turystyczną.
Tak.
<laughs> Więc my tam też się pojawimy.
Bo to drzewo ma tysiąc lat, także <laughs> sędziwy wiek.
Robi wrażenie.
<laughs> No, musimy go obejrzeć.
Look, madame.
Taka ładna miska na owoce z drzewa cedrowego za sto dirhamów, czyli pięćdziesiąt złotych.
Madame.
No piękne są owoce sobie poukładać na stoliku.
Piękne są i pięknie pachną tym drewnem cedrowym.
Właśnie te są lakierowane, to aż tak nie czuć, ale te wielbłądy są takie naturalne.
Aha, one są bardziej naturalne, tak.
To czuć zapach tego drzewa.
Naturel. Tout c'est naturel, madame. Tout ça, c'est naturel.
Mhm.
No bardzo fajne są te przedmioty, no kurczę, ale z drugiej strony...
Tak, bo to nie jest, wiesz, z Chin sprowadzone, tylko tutaj fajne.
Tak, tak. Ciężki, ciężki dylemat, naprawdę, co do tych pamiątek. Z chęcią by się kupiło tak naprawdę.
No. O, fajnie.
Ho, ho, ho.
<laughs> Ładne dźwięki wydaje.
Pięknie.
<laughs>
No to jest coś pięknego. Nie myślałem, że one tam ma taki talent. To chyba ten cedr tak, pięk, tak piękne dźwięki wydaje.
Zaczynamy naszą wycieczkę. Przyczepa z samochodem zostają na parkingu, my idziemy na piechotę, bo prawdopodobnie do tego najstarszego drzewa, do tego cedru mamy około kilometra, a i tak chcemy pospacerować po lesie, od razu zwiedzić sobie ten rezerwat.
Także wyruszamy. Chociaż pan tutaj nie daje nam spokoju, choć nie kupiliśmy na razie jeszcze tej miski na owoce, pomyślimy nad tym. No ale pan tutaj nas zaczepia, namawia, zobaczymy. I co?
Deux et quatre.
No kurde, pan mówi, że dwa kilometry tu i cztery tam. Ale tam już i tak
Six kilomètres.
Aha.
nie było wjazdu samochodem.
Six kilomètres.
Tam był parking.
Że do tego y, cedru,
Tego
Eh, tu vois,
tak?
cedru najstarszego.
tu, tu vois parking, parking là-bas, vous avez vu?
Parking dwa kilometry.
Oui, deux kilomètres parking.
Mhm.
Mhm.
Et quatre, quatre kilomètres.
Ale quattro kilometry?
Czyli sześć...
Ah, c'est bon.
No car.
Non, c'est voiture, hein.
No, prawdopodobnie mamy więcej niż myślimy, może podjedziemy samochodem.
Avec la voiture. Eh, avec la voiture.
<laughs> Pomyślimy.
Caravane, laisse.
<laughs> Znowu dylemat.
Znowu dylemat.
Caravane, laisse, laisse.
Karawan zostawi.
Dobra, ja myślę, że idziemy na piechotę.
Będziesz patrzał.
Oui, moi, oui.
No.
Avec la
Pan mówi, że będzie nam pilnował.
Dobrze, no to idziemy, chodźcie. E, słuchajcie, podjęliśmy słuszną decyzję z tym, że szliśmy na piechotę, a nie samochodem. No już tu w lesie dziewczynki zauważymy małpę na drzewie. Schodzi do nas. Zobaczymy, mamy jakieś jedzonko.
Wziąłem magdalenkę.
Może, może do nas przyjdzie.
No ale nie chcę nic mówić. Na Gibraltarze też były, okej. Ale to są takie prawdziwe puszczone luzem, prawdziwe na dziko.
Tak.
O, tam to troszeczkę jak w zoo jednak. Tam był taki mały ten rezerwat na tej skale.
No może nie jak w zoo, bo chodziły luzem, ale tutaj bardziej tak to widać, że tutaj tak.
No, tutaj tak naprawdę na wolności można powiedzieć. Nikt tutaj nie zmusza, żeby tu siedziały.
Tak. <laughs> A zobaczymy, jak zejdzie, to nagramy.
Ale zejdzie to nas czy nie? Oto jest pytanie. No, tutaj ta małpka nie chce się skusić, została na drzewie. Ale kurczę, zobaczcie, druga tutaj do nas idzie. Inna się skusiła, żeby nas tutaj odwiedzić, zaszczycić swoją obecnością.
Nie wiem, czy mandarynki jedzą, ale chyba owocki jedzą, nie?
No proszę, jak bierze.
O, ja ale odcinam mandarynkę.
No proszę na rękę, czy ona weźmie ode mnie? Weźmie ode mnie czy nie?
Oj, następne idą, zostawcie mandarynki dla następnych.
No właśnie, trzeba je tutaj pokarmić. Dla każdej po trochu.
Ojeju,
Mirek chce zobaczyć, czy z ręki będą jadły. Ja mu odradzam, ale...
Kto pierwszy? Ja czy Asia pierwsza?
Nie, z ręki nie, rzućcie.
Proszę.
O kurczę, wzięła z ręki od Mirka. <laughs>
Teraz Tomuś.
ja, teraz ja.
Czekaj, teraz Tomuś.
Czekaj. Tomek też chce dać z ręki? Nie, Tomek rzucił.
Tomek, tak.
Tak, tak, to chyba nie
I teraz Asia.
A ta czeka w kolejce.
jest prawda.
Czekaj. Czekaj, Asia teraz karmi.
Poczekaj, to Luś, nagram Asię.
Ale fajnie wie. One podobno też śpią.
O!
O, wystraszyliśmy trochę.
O! Pobiegła na drzewo.
Takie małe.
Fajne, przyjazne, spokojne.
Człowiek! Ona jak człowiek bierze tak do ręki.
A skórkę weźmie, czy on skórki nie będą jadły, nie?
Skórki chyba nie lubi. Musisz nową mandarynkę wyjąć. Nie chcę skórki. <laughs>
Ale ty, ale cwana. Sio! Ale jak mnie potraktowała bezczelnie.
No. Dobra, idziemy dalej.
Ja.
Może jeszcze jakieś spotkamy. Super, nam się udało.
Ale bez...
No idziemy dalej wzdłuż tej ulicy i spotykamy kolejne makaki. Widocznie one już cwane, już się nauczyły po prostu, że tutaj przy ulicy e, samochody się zatrzymują, ludzie wysiadają i je po prostu karmią. No i można powiedzieć, wiksy to owca cała. Turyści się cieszą, bo mają zdjęcia z małpkami, no a małpki nakarmione.
To jest jakaś ten, <laughs> natrętna.
Natrętna jakaś, no widzicie, no tak to bywa.
Ej!
Nie, ale fajnie Tomka zaczepiła.
Mogę z ręki dać?
Dobra, chcieliśmy tak w ogóle nagrać Asię, jak e, karmi z ręki. Asiu, poczekaj, podejdę. O, super.
Masz drugą.
O tamte na ulicę.
No, Asiu, teraz, jeszcze raz.
No dawaj, tata nagra.
Pięknie biorą z rączki, pięknie.
Delikatnie nie drapią.
No.
A tamte na samochodzie.
Tak. Nie, no bardzo kulturalnie się zachowują, <laughs> można powiedzieć.
Zachowuj.
Tamte
Myślę, że żadnych zastrzeżeń do ich zachowania. Pięknie biorą.
O, i ciągnie Mirka.
<laughs>
<laughs> Upomina się.
A, a ta się wkurzyła.
Pobiegły, pobiegły na drzewo. Małpy makaki żyją w Maroku w lasach cedrowych. Ich ilość szacuje się aż na siedemnaście tysięcy. Żyją w dość dużych stadach na czele z największym samcem.
Widzowie, przed chwilą zauważyłam orła na drzewie.
Tak, wiemy, że tu żyją też orły i przed chwilą Marysia wypatrzyła. Dość długo siedział na drzewie. Oglądaliśmy go, no na kamerze i tak by nie było widać, więc nie nagrywaliśmy. A już zbliżamy się do parkingu, z którego idzie się, tutaj się parkuje, idzie się w stronę tego starego drzewka. No długo nie szliśmy, myślę, że piętnaście minut z naszego parkingu, idziemy spacerkiem, po drodze podziwiamy orły, małpki, także całkiem przyjemny spacerek.
A tak wygląda ten parking. Oczywiście pamiątki, pamiątki, tam są konie, kucyki, można się przejechać. My pójdziemy w tą stronę i tu się dowiedzieliśmy już, że mamy pięć kilometrów do przejścia. Co prawda tam jest droga szutrowa, więc nie wiem, być może można tam wjechać, później to zweryfikujemy i wam powiemy. No i tutaj wnioskuję, że przyjeżdżają właśnie busy z turystami z okolicznych miast. Tutaj zostawiają turystów, a turyści dalej swoją drogą w kierunku Cedru i w kierunku rezerwatu, który jest w tamtą stronę. No i przekupiliśmy samca mandarynką i pozwolił nam wejść, zobaczyć swoje młode.
No pełno ich tutaj jest na tym drzewie.
Nie wiem, czy to wszystkie jego.
<laughs> Nie, chyba nie, ale jest tak.
<laughs> Chyba nie aż tak. To jest po prostu większe statko tutaj.
Tylko to one się wtopiły w drzewo, aż tak nie widać na kamerze, ale bardzo dużo ich tutaj na każdej gałązce któraś.
Tam taka fajna mała siedzi. O, zobacz tutaj.
O, widać jak skaczą.
O, ale świetne.
No, super.
Mandarinka.
Gdzie nie spojrzymy, tam małpki biegają. Mirka złapał za spodnie, ciągnie i się upomina o jedzenie.
Ty agresor jest.
<laughs> A małe małpki się bawią, nie schodzą do nas.
A on jest bardziej głodny. Ale nie te, zobacz, skórki. Tamta nie chciała jeść skórek.
No widzisz, wybrzydzała.
No, pięknie.
Była najedzona widocznie.
Trzymaj, kolego. Tego nikt nie chce jeść, a ty taki grzeczny.
<laughs>
Pewnie, że ci dam. No, hop. Nie złapię, tak?
Nie wziął, dobra, super.
Ale spodnie możesz mi puścić, wiesz?
<laughs>
Nie musisz mnie tak trzymać. Ej, kolego. Kto jeszcze chce mu dać? Chociaż dobra, sam to ja będę karmił. Trzymaj. Trzymaj, małpisio. Co u ciebie? Trzymaj. No co, nie pojesz?
Normalnie Tomek ma nowego kolegę.
Nie pojesz?
<laughs>
Jak nie pojesz? No.
Super. Trzeba przyznać, że przyglądanie się z bliska zabawom naturalnie żyjących tutaj makaków to bardzo zajmujące zajęcie. Śmiało moglibyśmy spędzić w tym miejscu nawet kilka godzin, ale prawda jest taka, że zmierzamy do odległego o pięć kilometrów pomnika przyrody. Chcąc nie chcąc ruszamy dalej. A przez całą praktycznie drogę towarzyszą nam mniej lub bardziej nami zainteresowane makaki, baraszkujące na wszędzie dookoła rosnących cedrach atlaskich. Trasa piesza, którą dzisiaj wybraliśmy, nie jest zbyt popularna wśród turystów. Pieszych brak, a samochody, jak się później okaże, mają bardziej dogodny dojazd od drugiej strony. E, oprócz makaków podziwiamy tutaj e, piękne drzewa, e, cedry atlaskie. E, są pod ścisłą ochroną, dlatego tutaj utworzony jest rezerwat.
Tak, liczebność tych drzew w dwudziestym wieku zmniejszyła się o ponad połowę, a wszystko dlatego, że po prostu są one bardzo cenione w, w przemyśle jako drewno konstrukcyjne, ale też w meblarstwie bardzo chętnie są wykorzystywane przez wzgląd na swoją wytrzymałość, przez wzgląd na swoją odporność na warunki atmosferyczne. Więc jako te wszystkie walory tego, tego, tego drzewa no, sprawiają, że ma też takie teraz ono problemy, jest na, na wyginięciu.
Znaczy dobrze, że zaczęli je chronić, bo tak to nie wiadomo, jakby to się skończyło, a drzewa są przepiękne.
Tutaj jest taki piękny osiołek, ale go dobrze nie widać na kamerze, ale się boję podejść bliżej, dlatego tylko stąd nagrywam. Taki piękny, bi- biały, szary osiołek. No dobra. Dobra, chyba nic tam nie zrobię, podchodzimy.
Znajdujemy się mniej więcej w połowie drogi do Starego Cedru. Wzniesienie, na które dotarliśmy, nazywa się tak samo jak ten cedr, czyli Cedre Guru. Jego wysokość to sto siedem, tysiąc siedemset osiemdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza. I musimy Wam powiedzieć, że to czuć, że znajdujemy się na takiej wysokości, to powietrze jest takie rześkie, górskie. I porównując to do warunków polskich, tysiąc siedemset osiemdziesiąt jeden metrów, to myślę, że to gdzieś w okolicach Śnieżki, najwyższego szczytu Karkonoszy. Całkiem spora wysokość. Jest, udało się, dotarliśmy. Od razu Wam powiemy, że tą stroną, którą my szliśmy, praktycznie zero ludzi, tam chyba dwie osoby mijaliśmy. I tak sobie myśleliśmy, o kurczę, ten dąb, y, <laughs> przepraszam, dąb, <laughs> przepraszam, ten cedr chyba jednak nie jest aż taką popularną atrakcją, ale wchodzimy tutaj, o Jezu, co tu się dzieje? Sklepy z pamiątkami, wszędzie te małpy biegają, ludzie dokarmiają, y,
Pełno ludzi.
I kucyki.
tak, i kucyki, co tu jeszcze widzieliśmy, i większe konie, i przede wszystkim bardzo duży parking, którym można tutaj z drugiej strony oczywiście od miasta dojechać na samą górę, nie trzeba, nie trzeba iść.
Tak. Asia, y, dobra, teraz Asia miała czas.
No a do porównania mamy w Polsce największy drze- na najstarsze drzewo w Polsce, czyli dąb Bartek ma siedemdziesiąt pięćdziesiąt lat.
Najstarszy. siedemset pięćdziesiąt lat, a to ma y, tysiąc.
Tysiąc lat.
Tylko że dom Bartek ma się w miarę dobrze, a tutaj już jest, można powiedzieć, suchy pień, jednak jest tak wysoki i gruby, że robi naprawdę e, wrażenie. Jego nazwa, czyli Cedr Guru, wzięła się od nazwiska francuskiego generała Henri Gouraud, który walczył tutaj w tysiąc dziewięćset czternastym roku, jak zaczęła się kolonizacja Afryki Północnej. Stracił rękę. I, <laughs> i tak jak to drzewo też ma tylko jedną gałąź z jednej strony i stąd ta nazwa. Wracając do wspomnianego przed chwilą najstarszego drzewa w Polsce, drobne sprostowanie. Dokładniejsze badania dendrologiczne wykazały, że słynny dąb Bartek ma lat sześćset siedemdziesiąt. Nie jest więc nawet najstarszym spośród polskich dębów. Co więcej, na podstawie tych samych badań stwierdzono, że najstarsze drzewo w Polsce ma około tysiąc dwieście siedemdziesiąt lat. Drzewem tym jest niejaki Cis Henryk, który jakieś dwanaście i pół wieku temu zapuścił korzenie w Henrykowie Lubańskim na Dolnym Śląsku.
Jesteśmy, dotarliśmy na nasz parking. Całość zajęła nam około czterech godzinek. E, oczywiście gdybyśmy wsiedli w samochód i podjechali samochodem do tych najważniejszych punktów, e, pewnie załatwilibyśmy sprawę w jakieś czterdzieści pięć minut, ale my tak nie lubimy, my lubimy robić to po swojemu i myślę, że fajnie, fajnie to wyszło, bo po prostu poczuliśmy klimat tego miejsca, poczuliśmy klimat tych lasów cedrowych.
No, przeszliśmy dwanaście kilometrów, także troszkę jesteśmy zmęczeni. Zmęczeni, ale szczęśliwi i zadowoleni. Od razu jak wróciłyśmy z dziewczynami, pobiegłyśmy jeszcze tutaj do pana, co sprzedaje pamiątki na małe zakupy. Asia, co kupiliśmy? Pokaż.
Taką miskę z drzewa cedrowego za pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Ja będę pokazywał.
Biżuterię za pięć złotych. Marysia też ma. I mama została gratis. Oczywiście zostajemy zawsze gratis. Tak, bransoletkę mama została taką piękną gratis.
Tak, ja dostałam od pana gratis bransoletkę.
Takie fajne dzieci, to się nie dziwię, że dostają zawsze gratis.
<laughs> Mimo wyrzutów sumienia, talerz drzewa cedrowego dołącza do naszego zestawu pamiątek zakupionych w Maroku. O tyle dobrze, że przynajmniej od razu znaleźliśmy dla niego praktyczne zastosowanie. Ósma rano, piątek trzynastego grudnia. Wyjeżdżamy z naszego parkingu przy lasach cedrowych. Jedziemy kilkanaście kilometrów dalej do Parku Narodowego Ifrane. No trochę tak będziemy jechać na oślep. Nie mamy parkingu znalezionego, prawda?
Jak nie mamy? Nie mamy?
<laughs> Nie, nie mamy.
No to jak ty?
Internetu nie ma.
A, no właśnie, internetu nie mamy. Trzy dni temu się skończył.
No.
Ale pięknie, bez internetu. Coś cudownego.
<laughs> No, tylko...
No i ta miejscówka tutaj.
No miejscówka super, tak.
Przez dwa, no dwa dni tutaj staliśmy. Dwie noce tutaj staliśmy, zero ludzi, tylko my i makaki.
<laughs>
No oczywiście sprzedawcy pamiątek.
Tak. No i miejmy nadzieję, że nam się uda na jakiś fajny parking w Parku Narodowym wjechać i coś fajnego zwiedzić. Chociaż piątek trzynastego. Miejmy nadzieję, że nas nie wyprowadzi w manowce. <laughs>
Nie wierzę w takie rzeczy jak piątki trzynastego. Nie wierzę.
No, no i dobrze. <laughs> Wyjazd z parkingu też dla nas nie będzie łatwy, bo jest troszkę pod górę, a ta nasza przyczepa jest ciężka na takie jazdy, bo strasznie ten dół schodzi. Tył schodzi w dół i można rysować zderzak, niszczyć. Także musiałam wyjść, patrzeć, w razie czego krzyczeć, ale widzę, że dobra, już się podniósł do góry. No jedź śmiało!
Dobra, wyjechał. O kurde, jednak coś zahaczyło. To chyba z dołu amortyzator zahaczył, ale raczej się nic nie stało. Już wyjechaliśmy z parkingu, ale przyszła do nas małpka się pożegnać.
Ale nie chcę skórek.
Nie chcę skórek, widzisz.
Amigo.
Nie, daj jej.
Amigo. Dobra, damy jej.
Ona nawet sobie obierze. Ja widziałam, banany obierają ładnie.
Tak?
No.
Dobra, no to sprawdzamy, czy sobie obierze, tak? Proszę. O, ale ty, ale jak obiera sprytnie.
Obiera?
Coś pięknego.
<laughs> Dobra dziewczyny, pomachajcie na pożegnanie małpce, bo my musimy jechać dalej.
Ładnie sobie.
Pa, pa małpka. Pa.
O, tutaj oceniają. Ale super sobie wyjada. Czegoś takiego jeszcze nie widzieliśmy.
Ale ekstra, po kawałeczku sobie wyciąga elegancko. <laughs> Super. Wcześniej wstała, to przynajmniej się najadła.
Ale też, że nam się udało w takiej cenie kupić te mandarynki.
<laughs> Dobra, ujęcie na miniaturkę. Przyczepa, tata i małpa. <laughs>
Piękne połączenie, piękne połączenie. Dobra dziewczyny, super. Marysia w końcu. Uwaga, Marysia daje.
O, Marynia, super, odważyła się.
Oj, pięknie.
<laughs> Tym optymistycznym akcentem kończymy nasz pobyt w niesamowitym rezerwacie lasów cedrowych. Jeśli chodzi o naszą kolejną miejscówkę, to tym razem większego zwiedzania nie planujemy. Raczej chcemy tylko odpocząć jeden dzień, zanim udamy się do kolejnego bardzo ważnego miejsca na turystycznej mapie Maroka, czyli miasta Fez. Jak już pewnie niejednokrotnie wspominaliśmy, najlepiej odpoczywa nam się nad wodą. A skoro tak, na mapie znajdujemy pięknie ulokowany pośród gór i lasów parking nad samym jeziorem i tam się udajemy.
Znajdujemy się w Parku Narodowym Ifran. Wiedzeni in- intuicją wybraliśmy taki sobie punkt docelowy, jeziorko, bo tak nie z, z doświadczenia wiemy, że tam w sumie najlepiej się stoi, zawsze jest ciekawie nad wodą.
Hmm.
No i przyjechaliśmy, ale zapomnieliśmy o tym, że to jest Afryka i jeziorko wygląda
Nie wiem, czy w tym słońcu widać, że tam cały...
tak. Zaraz podejdę bliżej. Nie ma ani grama wody.
Nie po raz pierwszy w trakcie tej podróży Afryka wprowadza nas w osłupienie. Ostatecznie podejmujemy decyzję, że mimo braku wody zostaniemy w tym miejscu na dwa dni odpoczynku. Ciąg dalszy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!